Poker turniejowy to wytrzymałość, determinacja, cierpliwość i gra do końca. To nieustanna praca nad sobą codziennie, by stać się lepszym od innych. Wybierz właściwy moment i pokonaj przeciwnika. Zagraj za darmo w turniejach startujących co sekundę na pokerstars.pl, największym serwisie pokerowym na świecie.
Makijażyści wiedzą, że kolor może dużo zmienić. Max Factor przedstawia Masterpiece, nowy tusz z podwójną szczoteczką. Krok pierwszy, efekt rzęsy dłuższy o 70%. Krok drugi, subtelne podkreślenie kolorem. Zniewalaj spojrzeniem, podkręć długość swoich rzęs, olśniewaj kolorem i swoim pięknem. Nowy tusz Masterpiece Beyond Length od Max Factor.
High above the clouds, we're floating on the waves as the rays touch our faces.
Śpij smacznie. W McDonald's wstajemy wcześniej, abyś mógł pospać dłużej. Śniadania codziennie do 10:30.
Ba-da-ba-ba-ba.
Jak ogród, to my. Tuja i cyprysik o wysokości od 80 do 100 cm. Doskonałe na żywopłoty i szpalery. 9,99 za sztukę. Obi. Genialnie.
Jeśli lubisz sport, to potrzebujesz antyperspirantu, na którym możesz polegać. Antyperspirant Nivea Sport. Skuteczna ochrona i długotrwała świeżość. Przygotuj się na rywalizację. Nivea for Men. To, czego chcą mężczyźni.
Na taśmach montażowych powstaje pierwszy polski samochód M20 Warszawa.
Samochody marzeń. Kultowe auta PRL-u. Pojazdy, które zmotoryzowały Polskę i stały się częścią historii. Podziwiane, krytykowane, pożądane i kochane. Teraz wszystkie mogą być twoje. Wyjątkowa kolekcja Kultowe auta PRL-u z numerem pierwszym Warszawa M20, tylko 6,90. Już w kioskach.
Gdzie diabeł nie może, tam szaleńca pośle. Bo kto o zdrowych zmysłach podjąłby się pracy, w której każdy kolejny dzień może być ostatnim? A przecież ktoś musi rozwozić przesyłki, spawać pod wodą, myć szyby na wysokości, pilnować więźniów czy walczyć na ringu. Od ciężkiej pracy po ekstremalne wyczyny. Najtrudniejsze zawody świata. Jutro o 22:00 tylko na Discovery Channel.